Witam serdecznie i zapraszam wszystkie osoby spod znaku Raka na czytanie na sierpień 2025 roku. Pamiętajcie, że czytania są ogólne, no i zaczynamy od energii głównej na ten czas. Co nam się tu pokaże? A pokazuje nam się sytuacja, w której kurczowo trzymacie się czegoś z przeszłości, czegoś, co być może było dobre, nie wiem, było niedobre, nie wiem tego, ale tego się trzymacie. Coś Was trzyma w miejscu, coś już dawno umarło, coś nie ma racji bytu, coś już nie przynosi jakichś tam efektów, coś nie daje możliwości rozwoju, jak na przykład praca, no nie? No i tutaj Wy się tego kurczowo trzymacie, no bo może jest to stabilne, po prostu jakieś tam trwałe, ale to blokuje Was przed ruszeniem, przed siebie, przed rozpoczęciem jakichś działań, zakończeniem pewnego etapu i podjęciem decyzji. Wiecie, może to być też sytuacja związkowa, bo mamy tu kartę kochanków i to w jasnej odsłonie, więc może chodzić o to, że trzeba byłoby zakończyć jakiś związek, który już dawno umarł, ale nie, wy się kurczowo tutaj tego trzymacie, tak? Bo to jest coś fajnego, coś z przeszłości, coś, co było fajne i żyjecie tą przeszłością, że to było fajne i to was blokuje przed ruchem naprzód. Przed podjęciem tej decyzji, przed wzięciem odpowiedzialności za tą decyzję. No i teraz może też chodzić o pracę, tak? Pewien etap już się tu zakończył, już po prostu czujecie, że wy nie chcecie być w tym miejscu, tak? Że tu trzeba podjąć decyzję, żeby ruszyć w coś nowego, to trzeba podjąć decyzję, trzeba się zdecydować, w którym kierunku iść i oczywiście ma to być decyzja, która będzie płynęła z serca. I jeżeli podjęlibyście taką decyzję, no to i zrobili coś inaczej niż do tej pory, przetransformowali to, no to wszystko by ruszyło jak z kopyta, tak? Ale tutaj pokazane jest, że nie, że wy się trzymacie kurczowo tego, co było i jakby przez to te sprawy nowe nie mogą ruszyć z miejsca. Dobra. Praca. Raczki, praca. A w pracy mamy jakiś konflikt. Tutaj pokazuje nam się sytuacja, w której jest jakiś konflikt. Być może robione jest coś za plecami szefowej na przykład. Chcecie w jakiś sposób zrobić coś za plecami szefowej, tak? Nie mówić jej o czymś i Jakaś osoba manipulująca, na przykład, patrzcie, mamy tu 4 arkana wielkie też. Jakaś osoba manipulująca, taka, która pociąga za sznurki w pracy, może to wygadać. Może to wygadać i przez to powstaje konflikt i coś zostaje tu zburzone. Być może zaufanie. Jeżeli szefowa miała do Was zaufanie, no to tutaj pokazuje się sytuacja, w której to zaufanie traci, bo Wy chciałyście zrobić coś za jej plecami. Jeżeli nie chodziłoby o taką sytuację, no to co mogłabym powiedzieć jeszcze? No to mogłabym powiedzieć tak, że jest tu konflikt właśnie taki w Twojej głowie, bo masz pracę stabilną i dostajesz tam jakieś dobre pieniądze na przykład, tak? Ale marzysz o czymś innym, o czymś, co skupiałoby się na opiece, na pomocy ludziom, na takiej pracy właśnie w zgodzie ze sobą, ze swoimi emocjami, uczuciami, ze swoim sercem, tak? Chciałabyś w to coś pójść, ale tu jest coś stabilnego i korci cię to coś nowego. Bijesz się z myślami, ale jesteś zablokowana, tak? Jesteś zablokowana, no bo blokuje cię twój może materializm. To, że wiesz, że tutaj masz pieniądze i to cię blokuje. I mamy kartę wieży, która mówi o tym, że jakby no coś może zakończyć się gwałtownie. Co w takiej sytuacji może się zakończyć gwałtownie? Jeżeli to ty jesteś osobą manipulującą, która gra tutaj tak na dwa fronty, nie wie, w którą stronę pójść, tak, no to może się to zakończyć i wyjść to na jaw. No i to nie będzie dla ciebie wtedy fajne. Jeżeli tutaj się zastanawiasz, tak, no to może też być sytuacja, w której jakoś, nie wiem, to runie po prostu. Albo też, wiecie co, może być też inna opcja, że w pracy są jakieś konflikty. Robione jest coś za czyimiś plecami. Ty w tym jesteś. Ale to jakby nie ty to nakręcasz, bo jest osoba, która tym manipuluje, która wykorzystuje być może inne osoby i ty ściągasz różowe okulary i dostrzegasz to, że ta osoba właśnie taka jest. Tak też może być. Dobra. Teraz zobaczymy finanse. No a w finansach jest jakaś blokada. Tutaj jakby jest super, no bo są pieniądze, jest taka stabilizacja materialna, jest, jak najbardziej. Być może wydajesz pieniądze na siebie, na upiększanie siebie, na dbanie o siebie, tak? Ale też może są tu jakieś sprawy formalne do pozałatwiania. Może trzeba, nie wiem, opłacić jakiegoś prawnika, lekarza, bo Pojawia nam się jakaś bezsilność. I o co tu może chodzić? Dobra, mamy te pieniążki, ale może też chodzić o zdrowie, że coś tu zaczyna szwankować. Być może brakuje energii, być może dostrzegasz, że coś jest nie tak z Twoim zdrowiem, tak? I tutaj czujesz się bezsilna i musisz sięgnąć po poradę lekarza, żeby odzyskać swoje siły jakoś tam witalne i na to też mogą iść pieniążki. Albo też może to dotyczyć innej osoby, jakiejś osoby z Twojego grona, która widzisz, że jest bezsilna i że ona sobie z czymś nie radzi i nie wiem, tam nie domaga w jakiejś kwestii, więc może na nią też trzeba będzie zainwestować, ją wspomóc pieniędzmi. Dobra, teraz zobaczymy rodzinę. Raczki, rodzina. Rodzina. I co my tu mamy w rodzinie pokazane? Mamy pokazaną kobietę, która wszystko ogarnia, radzi sobie doskonale, do tego dba o siebie, tak? No to jest taki jakiś wulkan energii, który być może, no w jakiś sposób tutaj może coś zablokować tą osobę. W sensie, że utknie w jakimś miejscu, trzeba będzie poczekać na rozwiązanie problemu. Ja nie wiem, jaki to będzie problem, ale może to mieć związek ze zdrowiem, tak? Że tutaj dzieje się coś w kwestii zdrowotnej i trzeba poczekać na rozwiązanie problemu. Tutaj jest zatrzymanie, tu jest czas, tu trzeba poczekać cierpliwie na powrót jakiejś tam witalności, na powrót do działania. Tutaj też mogą być pokazane dwie kobiety. Mamy królową denarów, czyli byk, panna, koziorożec. I królową buław, baran, lew, strzelec. Więc może tutaj rozgrywać się coś pomiędzy tymi dwoma kobietami w domu, tak? Jest jakaś sytuacja, w której trzeba na coś zaczekać, ponieważ, nie wiem, jest jakiś nałóg, jest jakaś blokada, jest utknięcie w jakimś miejscu, jest jakiś nadmierny materializm być może też. I tu może trzeba się od czegoś odciąć, po prostu od czegoś, od kogoś, od jakiejś tam osoby, albo porozmawiać, no bo As mieczy też mówi nam o tym, no tutaj jest jakby rozwiązanie problemu, trzeba ten problem jakoś tam rozwiązać. Dobra. Wspólnie oczywiście, w gronie rodzinnym i być może właśnie z taką kobietą. Albo dotyczy to jakiejś z tych kobiet. Dobra. Teraz mamy związek raczki.
A w związku mamy sytuację, w której jakby jest czerpana od kogoś, tak? Jedna osoba od drugiej czerpie coś i powiem tak. I coś ukrywa. Może to być sytuacja, w której kobieta ukrywa, że ma już dosyć tego związku, że chciałaby zakończyć ten etap, że po prostu widzi siebie jako osobę samotną i że wolałaby stawiać tylko i wyłącznie na siebie, jakby wiecie, kończąc ten związek, w którym tkwi. No tutaj nie czuje zadowolenia, nie czuje satysfakcji. Jeżeli chodziłoby o mężczyznę, no to może być sytuacja, w której w tym związku jest jakaś osoba trzecia. I być może trzeba będzie to zakończyć, żeby powrócić do związku, do relacji i żeby z tego związku czerpać zadowolenie, no to być może trzeba będzie zakończyć jakieś takie potajemne, być może pisanie z kimś przez internet. Mamy tu kartę świata, więc być może kogoś tam panowie adorujecie przez internet, albo coś takiego, kogoś z przeszłości na przykład, piszecie jakieś komplementy. No tutaj, żeby wrócić do tego związku i mieć z niego satysfakcję, no to trzeba byłoby to zakończyć, do tego swojego związku obecnego, w którym teraz jesteście. Dobra. Teraz zobaczymy single. A single blokują się przed być może jakimiś portalami randkowymi. Coś takiego nam się tu pokazuje, że jakby blokujecie się przed tym, nie chcecie skorzystać z takiej okazji, ponieważ macie jakieś takie swoje zasady i nie będziecie tutaj, wiecie, z kimś tam się spotykać na jedną randkę czy tam na coś przez internet. Coś mi się tutaj takiego pokazuje, że właśnie Wy macie te swoje zasady, które Was blokują przed ruszeniem w coś nowego, przed dostrzeżeniem jakiejś nowej szansy na być może jakiś romans, jakieś takie spotkania namiętne z kimś, tak? No, macie swoje zasady i się na to nie godzicie, nie chcecie w to pójść. Po prostu coś takiego nam się tu pokazuje. Przekaz ogólny.
Przekaz ogólny mówi nam o tym, że no coś Cię tu blokuje, blokuje Cię przed podjęciem decyzji, tak? I masz tutaj kartę arcykapłanki, więc jeżeli jesteś kobietą, no to być może chcesz być sama z wyboru. Może chcesz pójść w coś, jeżeli chodzi o pracę, w coś związanego z opieką, z jakimś rozwojem duchowym, no z opieką w każdym jakimś tam pojęciu, tak? Nad kimś, nad dziećmi, nad starszymi osobami, jakieś tam, wiecie, masaże, też tarocistka, też jakiś tam rozwój duchowy inny na przykład. Ale tutaj Cię coś blokuje, blokuje Cię przed podjęciem tej decyzji i przed ruszeniem z działaniem. Co Cię blokuje? Jakieś być może poglądy, jakieś sprawy formalne albo jakaś umowa, coś, czym jesteś z kimś związana i nie chcesz tego zostawić, tak? Tutaj może być też to, jak ktoś Cię ocenia. Boisz się, że Twoje działanie, jakbyś poszła w tym kierunku, byłoby źle ocenione przez inne osoby, dlatego tkwisz w tym, w czym, no nie wiem, tutaj wiecie co, te dwie karty teraz mi pokazują, że tu jest jakaś taka opieka nad osobami chorymi albo jakimiś takimi starszymi, niedomagającymi, tak? Niepełnosprawnymi być może. No tutaj jakby trzeba byłoby podjąć decyzję, w którym kierunku ty chcesz iść, prawda? To wszystko zależy od ciebie. Nie ma co balansować, tylko podjąć pewne decyzje i zaplanować coś, znaczy ruszyć z jakimś tematem. Tutaj jest paź buław, czyli pasja. Ty tutaj ruszasz w kierunku spełnienia jakiejś tam swojej pasji i być może potrzebujesz do tego, żeby ruszyć w tym kierunku jakichś dokumentów, nie wiem, ukończenia jakiejś szkoły, zdobycia jakiegoś certyfikatu, żeby móc w ogóle ruszyć w tym kierunku. No i tutaj wtedy byłoby pokazane, że tak, że trzeba pobalansować, że ty możesz zostać jeszcze w tej pracy, w której jesteś, żeby zarobić na tą szkołę na przykład, czy na coś takiego, ale powoli sobie działać w tym kierunku, robić coś. Już zadecydować, że ten etap się skończy, tak? Dobra, jeszcze zobaczymy kartę rady. No, dziewiątka mieczy. Dziewiątka mieczy mówi nam o tym, żebyś zaopiekowała się troszkę swoim stanem psychicznym.
Żebyś nie skupiała się na jakimś czarnowidzeniu. Też wiesz, no jeżeli zaczynasz jakąś tam szkołę czy coś, no to też zwróć uwagę na higienę snu, bo jeżeli jest praca, szkoła, jakieś tam studia, zajęcia dzieci na przykład, no to tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, żeby się wysypiać, żeby się regenerować, żeby nie zarywać nocek, tylko po prostu dbać o tą higienę snu, tak? No i też skupiamy się na sferze psychicznej, czyli nie czarnowidzimy, tak? Jeżeli coś planujesz, no to nie ma co tego od razu widzieć w czarnych barwach, że to się nie uda, że coś pójdzie nie tak, że a to tyle pracy, a coś tam, coś tam, bo być może wcale to tak nie będzie, tylko tkwi to w Twojej głowie, tak? Dobra, jeszcze mamy kartę z przesłań archaniołów. Powitaj nowe początki, niech w Twoim życiu świeci słońce. I już Wam to przeczytam. Wskazówki. Wybór tej karty sugeruje, że ma się w Tobie obudzić coś nowego. W Twoim umyśle może się zapalić światło w odniesieniu do jakiegoś aspektu Twojego życia lub przyszłości. Możesz nagle dostrzec nowe możliwości lub obudzić się do potencjału w jakiejś osobie lub projekcie. To jest czas, aby stare nastawienie lub sytuacja odeszły i zostały zastąpione w jednej chwili przez światło i szczęście. Być może rozważałeś zmianę pracy, sytuacji lub związku i masz nadzieję na pojawienie się czegoś nowego. Nie porzucaj nadziei. Coś nowego i pięknego właśnie wkracza do Twojego życia. Kiedy ten moment nadejdzie, bądź gotowy, aby przyjąć to z otwartym sercem, miłością i mądrością. To przyszło w samą porę i jest mile widziane. Zasługujesz na to, co nadchodzi, więc przyjmij to z radością. I to by było na tyle dla Was, kochani, na sierpień. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie i zapraszam na inne filmy. Pa!